Why don't we say that it's too late for us now?
Cześć, witajcie serdecznie w nowym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na film z serii Moje Top 5.
When I blame you for the things that weigh me down.
Dziś będą to puderki pod oczy. Mam tutaj 5 puderków i jeden w pamięci, które u mnie najlepiej się sprawdzają, które bardzo lubię. Także jeżeli jesteście zainteresowani i chcecie dowiedzieć się, jakie są moje ulubione pudry pod oczy, to zapraszam Was serdecznie do dalszego oglądania tego filmu. Zacznę, kochani, może od tego, że kiedyś, nie oglądając YouTube'a, ja nie wiedziałam, co to znaczy puder pod oczy, ja nie wiedziałam, co to znaczy korektor. Podkład znałam. Podkład był taki czas, że nakładałam na całą twarz, nawet podkład szedł pod oczy, na powiekę, puder również jeden szedł na całą twarz, nie było jakiegoś rozgraniczenia, że to jest pod oczy, a to jest na twarz. No kiedyś tego nie wiedziałam. Nie wiedziałam tego do momentu, jak nie zaczęłam oglądać filmów na YouTube i zaczęło się to dokładnie 15-16 lat temu, jak odkryłam kanały na YouTubie takich właśnie stylistek makijażowych, makijażystek i one uświadomiły mi, że mój makijaż nie jest dobry, że nie wykonuję dobrze makijażu. Od nich nauczyłam się, jak używać pędzli. Kiedyś nie używałam pędzli, były to moje paluszki, ewentualnie takie były, wiecie, pacynki. To były takie czasy, ale dzięki YouTube'owi nauczyłam się odkrywać ten makijaż, nauczyłam się techniki makijażu, chociaż moja technika nie jest, słuchajcie, profesjonalna, to jest, słuchajcie, osoby, która dla siebie robi makijaż, chociaż zdarzyło mi się również malować moje koleżanki i były bardzo zadowolone z tych makijaży i te makijaże nawet fajnie wychodziły. Także dzięki YouTube'owi odkryłam, jak powinno się malować i czego powinno się do tego makijażu używać. Był taki czas, że korektora pod oczy nie używałam, jak Wam wspomniałam, szedł podkład pod oczy i oczywiście pod oczy nie używałam żadnego pudru, ale byłam dużo młodsza. Niestety z wiekiem skóra pod oczami nam wiotczeje, niestety skóra pod oczami się starzeje, a jeszcze ładowanie, za przeproszeniem, podkładów w tą okolicę pod oczy i ciężkiego pudru, no niestety źle wpływa na naszą skórę pod oczami. Skóra pod oczami jest bardzo cienka, bardzo delikatna i ona potrzebuje dobrego nawilżenia, dobrej pielęgnacji, lekkiego korektora. Jeśli korektor jest cięższy, bardziej kryjący, to lekkiego pudru. Musimy bardziej zwracać uwagę na to, że Ta okolica pod oczami szybciej nam się starzeje jak nasza cała twarz, bo jest bardziej delikatna. Tam jest cieniusieńka skóra, która jeśli na nią nałożymy zbyt ciężkie kosmetyki, no to ona nam zaczyna z czasem wiotczeć, zaczyna się starzeć. No musimy na to bardziej dbać. I ja tak zaczęłam właśnie robić. Dzięki właśnie YouTube'owi odkryłam nowe kosmetyki, które były kiedyś dla mnie w ogóle nieznane i cieszę się, że odkryłam te kosmetyki, bo widzę, że mając 48 lat, ta okolica pod moimi oczami wygląda nawet dobrze. Korektory i puderki pod oczy to podstawa w okolicy pod oczami. I słuchajcie, pierwszym pudrem, który zaczęłam używać jako puderek pod oczy, był to kupiony puder właśnie stricte do okolicy pod oczami, ale też testowałam ten puderek na całą twarz, bo będą tu dwa pudry, które możecie stosować i w okolicy pod oczami, ale też możecie je używać na całą twarz. I puder, o którym mówię, jest to puderek Hourglass. Ja mam tutaj tą większe opakowanie. Jego możecie kupić też miniaturkowe takie opakowanie, mniejsze. Ja już rzuciłam się na głęboką wodę i od razu zamówiłam większe opakowanie. Tutaj macie 10,8 czy przecinek 5, no nie dojrzę, ale coś 10 coś gramów, prawie 11. I powiem Wam, że to jest cudowny puder pod oczy. Bardzo delikatny, bardzo miałki. Powiem Wam, że on ma tutaj, słuchajcie, świetny dozownik. Już Wam pokażę, tylko niech mi go troszeczkę tam spadnie z powrotem. Jego za dużo się, słuchajcie, tutaj nie dozuje. Jego za dużo tutaj nie wypada, nie wysypuje się, bo, już Wam pokazuję, on ma w środku taką literkę H i ta literka H ma dziurki i tylko przez tą literkę H ten puder nam się tutaj w ten dołek wysypuje. Bardzo fajnie pomyślane. Naprawdę niewielka ilość tutaj się wysypuje. I już Wam pokażę jeszcze zakrętkę. Zakrętka w ogóle jest idealna. Ona jest tutaj, może tak pokażę, widzicie? Ona jest tutaj wypukła. Tu ma taką jakby uszczelkę, która dzięki czemu, dzięki tej uszczelce ten puder nie wysypuje nam się tutaj po zakrętce, po całym wieczku, więc jak zakręcicie sobie puder, i chcecie go wziąć w podróż, on Wam tutaj po tym wieczku tam nie lata, on jest tylko w tym dołku. Cudowny puder, bardzo delikatny, bardzo miałki, pięknie wygląda pod oczami. Ja, słuchajcie, go używam na takie wyjścia, ja go bardzo oszczędzam. No nie jest to tani puder, więc po prostu nie używam go na co dzień, tylko na jakieś wyjścia i myślałam, żeby go używać na całą twarz, ale wiem, że jakbym go używała na całą twarz, bo też go testowałam na całej twarzy i też pięknie wygląda na całej twarzy, ale wiem, że wówczas by mi zniknął w okamgnieniu, a tego nie chcę, bo nie kosztował mało, dlatego używam go jedynie pod oczy. Czasami zdarzy mi się tutaj w tą okolicę użyć go też, ale to jest czasami. W większości używam pod oczy i naprawdę sprawdza się świetnie. Jeden z pierwszych moich ulubionych puderków sypkich pod oczy. Następny, którym był drugi z kolei, który zaczęłam używać, było to Laura Mercier. I ja mam tutaj już takie mniejsze opakowanie. Nie wiem, czy jego są większe opakowania. Po prostu patrzyłam na internecie, go kupiłam, czy w Stanach, już teraz nie pamiętam, ale chyba w Stanach. Po prostu sięgnęłam, to jest typowy puderek pod oczy. Poczekajcie, jak on tutaj, co tu jest napisane? Secret Brightening Powder. I to jest jedyneczka. Powiem Wam, cudownie wygląda pod oczami, pięknie rozświetla okolice pod oczami. Ja nie wiem, czy on nie ma troszeczkę drobinek, gdzie widziałam, mając go pod oczami i miałam zrobione zdjęcie, no odbił się troszeczkę, troszeczkę się zrobiła panda, więc musimy uważać, że przy używaniu tego pudru, żeby jak gdzieś będziemy mieć robione zdjęcia, że on będzie bardziej widoczny, więc do zdjęć nie polecałabym tego puderku, ale tak na utrwalenie korektora sprawdza się świetnie. Jeden z lepszych pudrów, jakie miałam, i serdecznie Wam mogę go polecić. Są to dwa puderki droższe, które mam, bo one troszeczkę więcej kosztują, ale są warte swojej ceny. Słuchajcie, następnym pudrem, i już to będzie drogeryjny puder, jest Hean. Odkrycie dzięki YouTube'owi, dzięki Maxineczce, ona go jakoś, no troszkę temu pokazywała. Jest to hean Lightening Secret Eye Powder. Powiem Wam, świetny puderek, bardzo miałko zmielony, bardzo delikatny i może Wam pokażę, on jest biały. On jest zupełnie biały, już Wam pokażę, tylko nie chcę, o, widzicie, on jest bialusieńki. I właśnie tu jest taka sytuacja, że jak go położycie pod oczy, mimo tego, że on jest biały, na zdjęciach wychodzi pięknie. Tylko pamiętajcie o tym, że ja Kładąc puderki pod oczy, ja tylko omiatam. Ja tylko omiatam pędzelkiem tą okolicę pod oczami. Ja, widzicie, tak wygląda, jak jest rozpracowany. Ja nie używam zbyt dużo pudrów, zbyt dużej ilości pudru, gdyż u mnie to się nie sprawdza. Kiedyś próbowałam robić baking, niestety to już w ogóle zrobiła mi się skorupa, taka wiecie, słoniowa skóra, ja to tak nazywam. U mnie nie ma opcji, żeby baking mógł być. U mnie jedynie lekko omieciona okolica pod oczami, czyli tylko utrwalenie korektora i nie utrwalam tego, wiecie, żeby tak mocno wklepywać, tylko delikatnie omiatam i to u mnie się sprawdza najlepiej. Ta moja okolica pod oczami nie jest tak wysuszona, nie marszczy się i bardzo ładnie wygląda. Także to jest moje następne odkrycie i jego często, słuchajcie, mieszałam z innym puderkiem, ale ostatnio dzięki naszej YouTube'owej koleżance odkryłam kolejne dwa pudry i tutaj mamy, już pokażę je oba, Claresa i Nam. Nam, słuchajcie, kupiłam z myślą o pudrze do twarzy. Był taki okres, gdzie o Nam było bardzo głośno na naszym polskim YouTube, jak Nam wszedł na nasz polski rynek i dziewczyny mówiły, że ten puder jest świetny do twarzy. No oczywiście się skusiłam i kupiłam, chociaż byłam chyba ostatnia, która kupiła ten puder. On ma tutaj taką fajną siateczkę, fajnie się wydobywa ten puder, pięknie wygląda na twarzy, ale jego zbyt dużo nie jest. I powiem Wam, że używałam go na początku do twarzy, tu jest 8 gram, ale właśnie dzięki naszej YouTube'owej koleżance Maxineczce, która połączyła te dwa pudry ze sobą i je właśnie używa w okolice pod oczami, no to spróbowałam i powiem Wam, że te połączenie u mnie również sprawdza się świetnie. I teraz właśnie mam jedno takie opakowanie luzem, w którym dodaję sobie Nam, dodaję Claresa i jeszcze, słuchajcie, dodaję troszeczkę tego z Hean i to jest rewelacyjna mieszanka pudrów, która się u mnie idealnie pod oczami sprawdza. Mówię tutaj o Claresa, o tym puderku. To jest, ja Wam wszystkie, słuchajcie, puderki podlinkuję pod filmem, wszystkie Wam wypiszę, będziecie widziały, gdzie możecie je dostać, bo no teraz nie wiem, czy Claresa jest w Rossmannie, czy w Hebe, ja zawsze mieszam te dwa sklepy, bo jak robię zakupy w Polsce, to mówię, robię w tym i w tym i nigdy nie wiem, z którego sklepu, co było, w którym sklepie co było kupione. Także Claresa, słuchajcie, w połączeniu z tym Nam, no i z lekkim dodatkiem Hean pięknie wyglądają pod oczami. Jeśli szukacie jakiegoś dobrego, fajnego pudru pod oczy, taniego, a nie chcecie, wiecie, mieszać pudrów, no bo to już jest zakup trzech pudrów, mogę Wam serdecznie polecić Hean. Hean jest świetnym puderkiem, tak jak powiedziałam, jest biały, ale on nie wybiela nam tutaj pod oczami, delikatnie położony, pięknie, pięknie wygląda, super utrwala korektor i nie robi nam takiej pandy, że wiecie, na zdjęciach jest to widoczne, ale oczywiście też z umiarem tego puderku używać. No i oczywiście, jeśli szukacie następnego puderku, puderek bardzo uniwersalny, bo możecie go używać i do twarzy, i pod oczy. Lekki puder, pięknie wygląda pod oczami, pięknie wygląda na twarzy. Jego macie tutaj 8 gram, nieduża ilość, ale jeżeli mieszkacie w Polsce, to macie go zawsze dostępny, więc możecie dokupić. Nie jest drogim pudrem, a naprawdę bardzo wartym zainteresowania i to jest nam Satin Loose Powder. No i trzeci puderek, który też, jeśli byście nie były zdecydowane na tamten, ten już jest w takim odcieniu bardziej beżowym, jak możecie zauważyć, jest to Claresa. Jest to ostatni puder, który ja odkryłam i jeden chyba z ostatnich puderków, które ostatnio wyszły na rynek polski. Na pewno coś teraz wyszło nowszego, ale jakoś, ale jeszcze o nich tak głośno nie jest, z tego co się orientuję. Było bardzo głośno o Claresa, o tych puderkach. Wiem, że Claresa teraz jakieś nowe puderki wprowadziła. Ja szczerze mówiąc, jak na razie mam te, bo powiem Wam, aż takiego dużego zapasu robić nie będę, bo ich mam, więc jak ja sobie mieszam, to mi ich na trochę wystarczy, więc jak na razie, póki nie skończę tych, nie będę kupować następnych, bo to jest już takie moje wypróbowane, idealna, wypróbowana, idealna trójeczka, która u mnie się sprawdza. I jeszcze słuchajcie, też używałam puderek Becca. Niestety tutaj opakowania tego puderku nie mam, już go wyrzuciłam, ale również był fajnym pudrem pod oczy, troszkę droższym. Bardziej on do tych puderków cenowo podchodził jak do tamtych drogeryjnych. Becca teraz na rynku, wiem, że weszła w współpracę z jakąś inną firmą, nie pamiętam dokładnie z którą, także jeszcze możecie dostać te produkty, ale powiem Wam, że jak jej nie mam pod ręką i jest ciężko dostępna, to niestety to już po nią nie sięgam. Tu mam swoje takie sprawdzone Puderki, które Wam naprawdę serdecznie polecam, także jeżeli szukacie dobrych pudrów, to te moje top 5 na pewno się któryś z nich u Was sprawdził. Także kochani, to było moje top 5 pudrów pod oczy. Dajcie znać, czy miałyście któryś z tych pudrów. Ja wiem, że Wy często kupujecie kosmetyki z mojego polecenia i u Was też się sprawdzają. Bardzo mnie to cieszy. Ja zawsze Wam polecam kosmetyki, które lubię, które się u mnie sprawdzają. Buble też Wam pokazuję, których Wam nie polecam, bo takie też są. Więc fajnie, że korzystacie z moich poleceń. Ja powiem Wam, że czasami kupuję coś z polecenia innych youtuberek i też u mnie się czasami coś nie sprawdza, ale w większości jak kupuję coś z polecenia Maxineczki, no to powiem Wam, w większości u mnie jest to również takie top i również jest taką perełką, która u mnie gości na dłużej. Także kochani, mam nadzieję, że spodobał Wam się ten film, że miło ze mną spędziłyście czas. Jeśli oczywiście ten film Wam się spodobał, będę nudna, to poproszę o kciuka w górę i oczywiście czekam na Wasze komentarze. Słuchajcie, dla nas twórców Wasze komentarze, właśnie takie kciuki do góry, czy danie serduszka jest bardzo ważne. YouTube to widzi i w algorytmach jest tak, że wówczas mój film jest bardziej, moje filmy są bardziej promowane. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie jest to naprawdę bardzo dużo. Także będę wdzięczna, jak zostawicie krótki komentarz chociaż lub zostawicie serduszko, no i zostawicie kciuka do góry pod każdym z moich filmów. A za dziś Wam, kochani, serdecznie dziękuję. My widzimy się już w następnych filmach. Wy trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?